Cześć, ja jestem Dominika. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem o fotografii produktowej. To co? Zaczynamy! Ok, więc przedstawię Wam teraz produkty, którymi będziemy się dzisiaj zajmować. W pierwszej kolejności mamy batonik na dobre. On ma w swoim składzie pomarańcze i banana, dlatego to właśnie ich użyjemy do naszej kompozycji. Kolejnym produktem będzie borówkowy sorbet do rąk, więc użyjemy do kompozycji borówek i takich pięknych kwiatów bzu. Na pewno będą się z nim fajnie prezentować. I ostatnim produktem będzie owsiany balsam do ciała, dlatego mamy tutaj ziarenka owsu i resztę rzeczy do naszej kompozycji. Po prezentacji produktów przyszedł czas na stworzenie studia. Mówiąc studio, mam oczywiście na myśli mój pokój, ale przygotujemy sobie tutaj przestrzeń roboczą do wykonania fajnych zdjęć. Do wykonania tej przestrzeni roboczej e, użyjemy sobie stolika i e, dwóch e, bristoli. Ok, więc tak prezentuje się przestrzeń robocza, którą tutaj przygotowałam. Wiem, że wygląda ona troszeczkę śmiesznie w tym momencie, natomiast wszystko tutaj ma swój określony cel. Najbardziej zależało mi na tym, żeby uniknąć wszelkich zagięć, bo te zagięcia po prostu mogłyby powodować jakieś takie zaciemnienia, czego chcę uniknąć. Dodatkowo te wszystkie elementy, które nam odstają na ten moment, będą albo przykryte ładnie produktami, albo podkleimy je taśmą. Witam Was kolejnego dnia. Wczoraj niestety nie udało mi się nagrać całego filmu, bo musiałam jechać szybko do pracy. Natomiast nic straconego, bierzemy się do roboty. Kompozycja już gotowa. Tutaj po lewej stronie mamy jeszcze dodatkowe źródło światła i na statywie czeka aparat. Tak to się prezentuje w tym momencie. I jeżeli chodzi o ustawienia, ustawiłam przesłonę jeden przecinek siedem i czas nadświetlania trzydzieści milisekund. To po to, żeby złapać jak najwięcej światła, przez co też I S O może być mniejsze, a ograniczymy efekt śnieżenia do minimum. Mhm, okej, już zauważyłam jedną niefajną rzecz. Nam trochę za bardzo zastawia produkt.
Trzecia kompozycja, ta do tego batonika, będzie troszeczkę inna. Będę chciała uzyskać efekt taki, jakby ten batonik lewitował, a wokół niego będą też zawieszone składniki, które ma w składzie. Także ja to już zaraz nabijam na wykałaczki i lecimy.
Ok, więc tutaj powinna być wstawka z tego, jak robię zdjęcia poszczególnym elementom, ale zapomniałam włączyć nagrywania. Dlatego macie tutaj proces przeróbki już gotowych zdjęć. Tutaj próbowałam jeszcze trochę innych kompozycji, natomiast jak widać nie za bardzo mi to szło, więc zostałam przy pierwszej.
I to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzu, która z kompozycji najbardziej Wam się podobała. I jeżeli macie jakieś pomysły na zdjęcia, dajcie znać w komentarzu, z chęcią wykorzystam je w kolejnych filmach. Cześć!